Kim jest Albert Rude, a więc nowy szkoleniowiec pierwszoligowej Wisły Kraków? Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Od razu muszę powiedzieć, że dzisiejszy materiał nie będzie skierowany tylko do kibiców Białej Gwiazdy. Jeżeli ktoś sympatyzuje Stali Rzeszów albo GKS-owi Katowice, to też niech nie wyłącza tego programu, bo myślę, że ten materiał może być interesujący generalnie dla wszystkich fanów Fortuna pierwszej ligi, ale i w ogóle dla polskiej piłki, no bo też klub bardzo utytułowany, bardzo medialny zmienił trenera i warto o tym wszystkim powiedzieć. Przede wszystkim ten materiał będzie skoncentrowany na osobie nowego szkoleniowca Wisły Kraków, na jego sylwetce, na jego CV. Trochę poczytałem, trochę posprawdzałem, natomiast też warto w ogóle powiedzieć trochę szerzej, jeżeli chodzi o zmiany trenerów w Polsce, bo wczorajszy dzień był wyjątkowo nietypowy. Mieliśmy dwie zmiany trenerów i myślę, że nikt chyba się nie spodziewał, że one nadejdą, a przynajmniej, że one nadejdą jeszcze w tym roku. Mowa konkretnie oczywiście o ruchu Chorzów, gdzie przecież trenera Wosia zastąpił były szkoleniowiec Widzewa Łódź, trener Janusz Niedźwiedź i mówiąc szczerze, chciałem to szybko skomentować, nagrać jakiś film, natomiast kilka godzin później zaprzyjaźniony swoją drogą klub z ruchem Chorzów, a więc Wisła Kraków również zmieniła trenera, zastąpił trenera Mariusza Jopa właśnie Albert Rude i warto o tym wszystkim powiedzieć. Zatem ten materiał będzie właśnie skupiony na temacie nowego trenera Wisły Kraków. Na samym początku jeszcze jakby trzymając się tego startu, dziękuję wszystkim, bo udało się osiągnąć to, co zamierzałem do końca roku, a więc 13 tysięcy subów na kilka dni przed Sylwestrem, także naprawdę wielkie dzięki. Jesteście niesamowici, no i w ogóle jeżeli chodzi o ten rok 2023, no to on był na pewno przełomowy, jeżeli chodzi o mój kanał. Zaczynałem ten rok mając niespełna 3000 subów, a na koniec roku jest ich aż 13 tysięcy, także naprawdę wielkie, serdeczne dzięki. Szac, każdy, kto się do tego przyczynił, wielkie merci. Zaczynamy powoli gdzieś myśleć o tym roku 2024, kreując jakieś takie duże, konkretne plany. Oczywiście mam nadzieję, że ten rok też będzie równie owocny, równie udany, natomiast jakby kończąc ten przydługawy wątek, teraz spójrzmy w kierunku Wisły Kraków i nowego trenera. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że wielu szkoleniowców łączyło się z Wisłą Kraków, od takich najbardziej, powiedziałbym, abstrakcyjnych kandydatur, jak chociażby Adam Nawałka, do tych bardziej przyziemnych, jak Maciej Stolarczyk, Kazimierz Moskal czy Marcin Brosz. Mówiło się też sporo o Januszu Niedźwiedziu, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, no ostatecznie ruch Chorzów wyprzedził wszystkich, wliczając to chyba nawet Cracovię, bo mówiło się sporo, że Pasy być może też zmienią szkoleniowca, no i właśnie trener Niedźwiedź będzie, czy właściwie już jest odpowiedzialny za wyniki niebieskich. No i mamy opcję hiszpańską, podobnie jak powiedziałbym połowa szatni, natomiast trzeba wierzyć prezesowi Królewskiemu, który też jakby komunikował, że ten jego proces wyboru trenera będzie dosyć konkretny. Mowa o tych wszystkich algorytmach, które miały za zadanie wybrać trenera, który wybierze najlepszą możliwą opcję dla Wisły Kraków, jeżeli chodzi o taką, powiedziałbym, charakterologię, Filozofię tego klubu i tego trenera, który po prostu będzie w każdym elemencie pasował do tego, jak Wisła Kraków ma grać w piłkę i też o jakie cele, no bo przypomnijmy przecież, że to są cele najwyższe, a więc awans do Ekstraklasy. Czy Albert Rude będzie trenerem, który faktycznie da Wiśle Kraków awans? Tego oczywiście nie wiem, natomiast możemy wczytać się w jego CV i w tę jego całą trenerską historię, bo ona, mówiąc szczerze, jest bardzo ciekawa. Powiedziałbym nawet, że filmowa, mimo tego, że trener jest na dorobku, ma ledwie 36 lat, to już może pochwalić się bardzo ciekawymi doświadczeniami. Przede wszystkim zaczynał jako taki, powiedziałbym, instruktor, człowiek, który udzielał rad, wskazówek, który dokonywał analiz jeszcze zanim rozpoczął jakby karierę trenerską. Wygłaszał różne wykłady na temat tego, jak w piłkę nożną należy grać nowocześnie, w sposób dynamiczny, no i ogólnie uchodzi za takiego dużego wizjonera. Zobaczymy, czy ten gen nowoczesności zaszczepi w Wiśle Kraków, natomiast pewne jest to, że takiego pomysłu, autorskiego pomysłu odmówić mu absolutnie nie można. Jego gdzieś talent dostrzegł słynny urugwajski trener Diego Alonso, który odpowiadał w przeszłości za kadrę Urugwaju, tam no dość nieudana ta przygoda, pamiętamy przecież katarski mundial, czy też krótko był związany z Sewillą, natomiast to jest trener bardzo utytułowany i bardzo popularny, zwłaszcza w Ameryce Południowej. Ten trener sięgnął po Alberta Rude i włączył Rudę do swojego sztabu trenerskiego. Pracował z nim w meksykańskiej Pachuce, w Monterreyu, a także w Querétaro. Natomiast jeżeli chodzi o jego obowiązki, jego zakres obowiązków, no to był on odpowiedzialny za analizę, nie był on de facto drugim trenerem, natomiast takim członkiem sztabu, który uzupełniał gdzieś ten cały sztab trenera Alonso i odpowiadał właśnie za analizę przeciwnika, za stałe fragmenty, czyli coś, co Wiśle jest potrzebne i generalnie jakby tutaj zarządzał tym wszystkim, jeżeli chodzi o taki warsztat przygotowawczy przed konkretnym spotkaniem. Jeżeli chodzi o meksykańską przygodę Katalończyka, no to była ona bardzo udana, spuentowała się mistrzostwem, a także wygraniem Ligi Mistrzów w tamtym rejonie. Także naprawdę można powiedzieć, że duży plus obok nazwiska młodego trenera, który gdzieś rozpoczynał swoją karierę szkoleniowca, no i później postanowił, że będzie pracował na własne nazwisko. Został pierwszym szkoleniowcem najpierw w klubie Alajuelense, to jest ekipa z Ligi Kostarykańskiej, tam w najwyższej klasie rozgrywkowej spędził na ławce tego klubu 40 spotkań i co najważniejsze i kluczowe z perspektywy Wisły Kraków, mierzył się on w playoffach, a więc w takiej fazie sezonu, no po tej fazie zasadniczej, fazie sezonu playoffs, kiedy gdzieś stawką był tytuł mistrzowski i dwukrotnie, co ciekawe, miał okazję się tam mierzyć. I co najważniejsze, no niestety za każdym razem poległ w tych meczach finałowych. Także skąd my to znamy, mogą zapytać kibice Wisły Kraków. Pamiętamy tę rundę wiosenną minionego sezonu w wykonaniu Radosława Sobolewskiego i te przegrane baraże w półfinale z Puszczą Niepołomice. Także to może wydawać się niepokojące, natomiast co jeszcze bardziej może wydawać się niepokojące i budzić jeszcze większy znak zapytania, to jego kolejna trenerska przygoda. Tym razem objął ekipę z trzeciego poziomu rozgrywkowego w Hiszpanii. Konkretnie chodzi o Castellejón. Spędził na ławce tego klubu 22 spotkania i również ta przygoda w Castellejonie zakończyła się meczami, gdzie stawką był awans do drugiej ligi hiszpańskiej. Przeszedł etap półfinału, natomiast w finale, w dwumeczu finałowym ostatecznie poległ. Jego drużyna przegrała z Alcoronem 1-2 w tym dwumeczu i tak patrząc na szybko, no mówimy tutaj o spotkaniach o bardzo wysokiej stawce, o meczach kluczowych, które gdzieś rzutują na całą jego trenerską karierę i tutaj mówimy o trzech historiach, które zakończyły się za każdym razem porażkami, także to naprawdę może wydawać się niepokojące w świetle tego, że obejmuje Wisłę Kraków, a więc klub, który będzie celował w tę walkę o awans. No i być może, nie wiem, czy zakończy ten sezon pierwszej ligi na miejscach dających bezpośredni awans, natomiast jest wysoce prawdopodobne, że zakończy ten sezon zajmując lokaty od 3 do 6, a więc dające udział w barażach o Ekstraklasę. Jeżeli chodzi o preferowane ustawienie Hiszpana, chociaż oczywiście no to wszystko wyjdzie w praniu, no bo często się o tym pisze, natomiast tak naprawdę szyjesz z tych materiałów, które masz na miejscu, a wiadomo, że ten trener nie wyczaruje z Wisły Kraków jakiejś niesamowicie grającej drużyny, to znaczy raczej będzie musiał używać tych narzędzi, które dostanie przy remonta. Jego preferowane ustawienie to jest 1-4-4-2. Znalazłem też takie informacje, że lubi stosować ustawienie 1-4-2-3-1, a więc bardzo popularne kiedyś w przeszłości, natomiast no umówmy się, raczej pasujące do tego DNA Wisły Kraków, a więc Wisły, która lubi grać w piłkę, ten taki krakowski techniczny futbol, natomiast wiadomo, że też no, kibice Wisły Kraków raczej będą nastawieni na wynik i przede wszystkim chodzi o skuteczność i o wygrywanie. Ma też taką łatkę szkoleniowca, który lubi pracować z młodzieżą i który lubi rozwijać piłkarzy. To by naprawdę było bardzo istotne, no bo obok tych wyników też ważne jest to, żeby ta drużyna miała w składzie kilku naprawdę młodych Polaków i była zbudowana nie tylko Kacprem Dudą, ale jeszcze innymi młodymi piłkarzami. Fajnie też jakby rozwinął się Krzyżanowski, który dostał od trenera więcej minut, być może Olejarka czy Gogu, który miał naprawdę fajną końcówkę tej jesieni. Także liczymy na to, że tutaj ten trener, a więc Albert Rude, obok wyników dołoży coś ekstra od siebie, że będziemy widzieć taką pieczątkę tego trenera, że postawi swój stempel na wynikach Białej Gwiazdy, bo umówmy się szczerze, no teraz możemy dużo mówić o tym trenerze, że ma ciekawe CV, że ten wybór jest taki, a nie inny, natomiast ma bardzo dużo czasu, bo jeżeli chodzi o początek rundy wiosennej pierwszej ligi, no to jest dopiero środek lutego, także naprawdę ponad miesiąc czasu na odpowiednie przygotowania. Wiadomo, że Wisła Kraków no to jest klub, który ma bardzo duże oczekiwania, który ma bardzo duże ambicje, natomiast jestem przekonany, że wybierając tego trenera, prezes Królewski dokonał jakby jak najszerszej selekcji, wziął pod uwagę kilka opcji, między innymi zostawienie Mariusza Jopa na stanowisku trenera. On ostatecznie zostanie włączony do tego sztabu, no i miejmy nadzieję, że tutaj wesprze Katalończyka swoją wiedzą na bazie pracy z drużyną rezerw, czy na bazie tych trzech spotkań, które swoją drogą wszystkie wygrał. Jeżeli chodzi o mnie, o moją osobistą opinię, no to też nie chcę tutaj specjalnie krytykować, ani chwalić i popierać tego wyboru, bo oczywiście wszystko nam pokażą wyniki w rundzie wiosennej, natomiast jest to naprawdę opcja ciekawa. Jest to odejście od tej, mówiąc kolokwialnie, karuzeli, także naprawdę tutaj widzimy, że prezes Królewski chce myśleć nieszablonowo i naprawdę kierował się tymi swoimi algorytmami, bo tak jak wspominałem zresztą wcześniej, ta selekcja trwała dość długo, były brane pod uwagę właściwie wszystkie warianty, jeżeli chodzi o charakterologię, pomysł na piłkę. No i na samym końcu oczywiście warsztat trenerski, także wierzę w to, że te wszystkie algorytmy wyznaczyły dobrze i że to rzeczywiście była najlepsza opcja, jeżeli chodzi o tego szkoleniowca. No dodajmy też, że będzie pracował pierwszy raz, no nie chcę powiedzieć poza granicami swojego kraju, bo przecież był m.in. asystentem w Interze Miami czy praca w Kostaryce, natomiast no jest to gdzieś absolutnie kulturowo inny region, no bo różni się Meksyk, Hiszpania a Polska, także tutaj mam nadzieję, że sobie poradzi i będzie oczywiście obudowany dość wyjątkowo, no bo w Wiśle tych Hiszpanów jest naprawdę dużo, także jeżeli chodzi o ten język hiszpański, no to będzie on się pojawiał w szatni, no i liczymy na to, że ta chemia na linii właśnie piłkarzy-trener będzie na odpowiednim poziomie. Trzymamy kciuki, kibicujemy, będziemy sprawdzać też, mówiąc szczerze, liczę na jakieś ciekawe transfery, być może wielu wzmocnień nie będzie, natomiast myślę, że 2-3 ruchy zostaną być może zrealizowane, to się też będzie pewnie wiązało z tymi transferami wychodzącymi. Sam zresztą nagrałem niedawno materiał w sprawie plotek transferowych, gdzie pojawiała się taka spekulacja, że Igor Łasicki być może odejdzie z Wisły Kraków do Polonii albo do Wisły Płock, także być może nowy stoper się w drużynie Wisły pojawi. No zobaczymy, jakie te ruchy kadrowe gdzieś się wkrótce pojawią w Wiśle Kraków. Fakt są takie, że jest nowy trener, jest duża ekscytacja, natomiast jest, umówmy się, też bardzo duża niewiadoma. Kanał 365 dni o piłce, 13 tysięcy subów to nie koniec, to nie meta, także zachęcam oczywiście wszystkich do tego przycisku na dole o nazwie subskrybuj. Pamiętajcie też o kciukach w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.